Cześć, siema. Rozpoczynamy nasz projekt Zimowy Bałtyk kamperem. Z czym kojarzy Wam się Bałtyk? Plaże. Pewnie w większości z Was, tak jak nam do tej pory, kojarzy się z wakacjami, ze słońcem, z ciepłem. Próbujemy zobaczyć Bałtyk zimą. Nie byliśmy jeszcze zimą na Bałtyku. Nie widzieliśmy pustych plaż. Nie tak pustych, jak myślimy, że zobaczymy teraz, bo być może się mylimy. Co prawda aura za oknem nie jak na tą porę roku, nie ma śniegu, ale mam nadzieję, że gdzieś tam ten śnieg spadnie i zobaczymy ośnieżone plaże. Chcielibyśmy zobaczyć, jak wyglądają miasteczka, które w sezonie letnim są zatłoczone, przepełnione, jest masa turystów, wszystko tętni życiem, knajpy, stragany, lodziarnie i cała ta otoczka, która jest z tym związana. Jak to będzie wyglądało, czy tak jak nam się wydaje, zobaczymy. Chcielibyśmy też pokazać Wam, bo być może ktoś chciałby tam pojechać o tej porze roku, a nie wie, czego tam się spodziewać. Być może kogoś zachęcimy, a może wręcz przeciwnie. Zobaczymy, jak sobie damy radę. Jest to nasz pierwszy wyjazd kamperem, pierwszy zimowy. Mam nadzieję, że sobie damy radę. Karawaning nie jest nam obcy, ale o tej porze roku jeszcze nie wyjeżdżaliśmy. Dowiedzieliśmy się paru, mam nadzieję, ważnych, istotnych rzeczy, jak się przygotować do takiego wyjazdu. Trochę poczytaliśmy, porozmawialiśmy z ludźmi, którzy już takie wyjazdy robili i nie tylko nad Bałtyk, bo gdzieś dalej na północ. Zobaczymy. Zostańcie z nami, zobaczycie, jak sobie dajemy radę, czy damy radę, czy wrócimy wcześniej. No i jak wygląda dla nas piękny Bałtyk, może nie dla wszystkich, dla nas piękny Bałtyk zimą. Na pewno ma swój urok, to już wiemy. Ale jak to wygląda, jak naszymi oczyma to zobaczymy. Śledźcie nasz kanał i bądźcie z nami.
Nocleg, teraz poranna kawa i jedziemy dalej. Przejechaliśmy już paręset kilometrów. Coś już można powiedzieć na ten temat. Coś, co słyszałem o jeździe kamperami, że w środku jest głośno, że słychać różne dźwięki, trzaski, stuki. Tak, słychać. Nie słychać stuku, trzasków sztućcy, jakichś talerzy brzęczących, czegoś takiego. Nie, bardziej słychać odgłosy spowodowane tym, że to jest auto dostawcze, nie jest to auto osobowe, jakaś wygodna limuzyna. I tutaj porównanie do przyczepy, kiedy jedzie się autem osobowym, wygodnym, tak, jest tam wygodniej, jest tam bardziej komfortowo. Aczkolwiek no nie jest tu źle jakoś, nie można powiedzieć, że coś jest nie tak. Ale no trzeba być świadomym tego, że to jednak nie jest auto osobowe. Samo prowadzenie nie ma jakiegoś większego problemu, aczkolwiek w moim przekonaniu dużo bardziej czuć jakieś takie podmuchy bocznego wiatru. Z drugiej strony można większą prędkość osiągnąć, czy to przy wyprzedzaniu ciężarówek, czy ogólnie w czasie jazdy, więc jakby trochę szybsza podróż. No i to tyle z pierwszych wrażeń. Noc spokojnie, bez problemów. Zatrzymaliśmy się na mopie. W pierwszym momencie troszeczkę za zimno sobie zrobiliśmy, ale troszkę podkręciłem ogrzewanie, później było za ciepło. Także tyle z pierwszych wrażeń. Jedziemy do Świnoujścia, a tam się tak naprawdę zacznie już nasza prawdziwa przygoda z kamperem i nasz projekt zimowego Bałtyku kamperem. Także póki co kawka i jedziemy dalej.